Dzień dobry kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać kolejną świąteczną ozdobę. I do jej wykonania potrzebujemy kordonek oraz szydełko. Przydadzą nam się również nożyczki, krochmal, to już na koniec, żeby właśnie usztywnić naszą tutaj dekorację, oraz jakaś podkładka. Ja tutaj mam styropian i szpilki. I to jest wszystko, co potrzebujemy. Także zaczynamy. Zaczniemy od wykonania magicznego kółka. I jeżeli jeszcze nie potraficie robić magicznego kółka, odsyłam Was do tego tu filmiku. Tam krok po kroku pokazuję, jak kółeczko wykonać. I tak, jak będziemy mieli magiczne kółeczko gotowe, robimy dwa oczka łańcuszka, a następnie dwa słupki łączone górą. 5 oczek łańcuszka i na naszym kółeczku 3 słupki łączone górą. 5 oczek łańcuszka, 3 słupki łączone górą. 5 oczek łańcuszka i znowu 3 słupki łączone górą. 5 oczek łańcuszka, 3 słupki łączone górą. 5 oczek łańcuszka i ostatnia nasza grupka 3 słupków łączonych górą.
Zaciskamy nasze magiczne kółko. Robimy jeszcze 5 słupków łączonych górą i wbijamy się tutaj w pierwszy, tutaj jak mamy łączenie naszych słupków, tych pierwszych, to tutaj zaraz na samej górze się wbijamy i robimy oczko ścisłe. I tak się prezentuje pierwsze okrążenie. Drugie okrążenie zaczynamy od przejścia oczkiem ścisłym na najbliższy nam łańcuszek, tutaj po lewej stronie. Wkładamy szydełko pod łańcuszek, przeciągamy włóczkę i przez pętelkę przeciągamy. Teraz robimy jedno oczko łańcuszka, dwa półsłupki. Teraz wykonujemy 10 oczek łańcuszka, ale najpierw zrobimy 4. Raz, 2, 3, 4. Zaznaczamy sobie to czwarte oczko i liczymy dalej. 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz wbijamy się w to właśnie czwarte oczko i robimy w nim półsłupek. W kolejnym oczku półsłupek, w następnym oczku półsłupek i tu w ostatnim wolnym oczku półsłupek. Teraz na tym samym łańcuszku robimy jeszcze dwa półsłupki. Raz i dwa. Teraz pikotek z 4 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Robimy 4 oczka łańcuszka i tutaj, jak zauważymy, mamy takie dwie niteczki u podstawy tego łańcuszka. I przebijamy się właśnie przez obie te nitki i robimy oczko ścisłe, czyli przeciągamy włóczkę przez te niteczki i przez nitkę, pętelkę, którą mieliśmy na szydełku.
Przechodzimy na kolejny łańcuszek, gdzie robimy dwa półsłupki. Raz i dwa. I znowu robimy 10 oczek łańcuszka, ale to czwarte oczko sobie zaznaczamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu sobie przytrzymujemy. 5, 6, 7, 8, 9, 10. I tak te sobie oczka pomijamy i wbijamy się w to czwarte oczko, które zaznaczyliśmy i robimy półsłupek w kolejnym oczku, półsłupek w następnym oczku, półsłupek i w ostatnim wolnym oczku półsłupek, 4 półsłupki. Na tym samym łańcuszku dwa półsłupki, raz i dwa. Obecnie tak to wygląda. I znowu pikotek z czterech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery. Tutaj pod dwie niteczki i oczko ścisłe. Dwa półsłupki na kolejnym łańcuszku. Raz i dwa. 10 oczek. Po czwartym sobie zaznaczamy. I w tym czwartym oczku, <clears throat> przepraszam, w czwartym oczku robimy półsłupek, kolejnym półsłupek, półsłupek i półsłupek. Dwa półsłupki na łańcuszku z poprzedniego okrążenia. Raz i dwa. I znowu pikotek z czterech oczek. Raz, dwa, trzy i cztery. Dwa półsłupki na kolejnym łańcuszku. 10 oczek łańcuszka. Tylko pamiętamy o tym czwartym oczku, żeby je sobie zaznaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I znowu wbijam się w to czwarte oczko. Robimy półsłupek. W kolejnym oczku półsłupek. W kolejnym oczku Półsłupek i tutaj w ostatnim wolnym oczku półsłupek. Znowu dwa półsłupki na tym samym tu łańcuszku z poprzedniego okrążenia. Raz i dwa. I znowu pikotek z czterech oczek. Raz, dwa, trzy, cztery. Przechodzimy na kolejny łańcuszek, gdzie robimy dwa półsłupki. Raz i dwa. 10 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Półsłupek w tym czwartym oczku. W kolejnym oczku półsłupek. W następnym półsłupek. I w ostatnim wolnym oczku półsłupek. Dwa półsłupki na łańcuszku. Raz i dwa. I znowu pikotek z czterech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Przechodzimy na kolejny łańcuszek, gdzie znowu zrobimy dwa półsłupki. Raz i dwa. 10 oczek łańcuszka. I w czwarte oczko się wbijamy, robimy półsłupek. W kolejnym oczku półsłupek, w kolejnym półsłupek i w ostatnim wolnym oczku półsłupek. Teraz dwa półsłupki na tym samym łańcuszku. Raz i dwa. Teraz pikotek z czterech oczek. I na koniec wbijamy się w pierwszy półsłupek, który wykonaliśmy i robimy oczko ścisłe. I tak się prezentuje nasze drugie okrążenie. W tym okrążeniu najpierw oczkami ścisłymi przejdziemy sobie aż do tego miejsca. Czyli nad każdym tutaj półsłupkiem musimy zrobić oczko ścisłe.
Tak, wiem, męczące są oczka ścisłe, zwłaszcza kordonkiem, ale przebrniemy przez to jakoś. Tak. I tutaj na tym wolnym łańcuszku również robimy oczko ścisłe. I teraz 3 oczka łańcuszka i to będzie nasz pierwszy słupek. Następnie na tym łańcuszku tutaj robimy 10 słupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. W sumie mamy 11 słupków łącznie z tym z oczek łańcuszka. Teraz 4 oczka łańcuszka. Raz, 2, 3, 4. I przechodzimy <clears throat> na kolejną tą pętelkę z oczek łańcuszka i robimy na niej 11 słupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. 4 oczka łańcuszka i znowu na kolejnej tu pętelce robimy 11 słupków. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10, 4 oczka i znowu na pętelce 10, przepraszam, 11 słupków. Czy ja tu zrobiłam 10? 2, 4, 6, 8. Mała pomyłka, wybaczcie. <clears throat> 4 oczka. Na pętelce 11 słupków. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 4 oczka łańcuszka. Na pętelce 11 słupków. Raz, oj, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 4 oczka łańcuszka. I mamy ostatnią wolną pętelkę. Na niej również robimy 11 słupków. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 4 oczka łańcuszka I teraz wbijamy się na koniec tutaj w to górne oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka, który zrobiliśmy. Robimy oczko ścisłe i nasze przedostatnie okrążenie mamy gotowe. Kochani, ostatnie okrążenie zaczynamy najpierw od oczka łańcuszka, a następnie robimy półsłupek nad tym słupkiem z oczek łańcuszka. Nad kolejnym słupkiem półsłupek, drugi, nad kolejnym półsłupkiem trzeci półsłupek, przepraszam, nad kolejnym słupkiem trzeci półsłupek, nad czwartym słupkiem półsłupek i nad piątym słupkiem półsłupek. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, tutaj jeszcze półsłupek nad kolejnym. I teraz, jak jesteśmy nad szóstym, właśnie nad środkowym tutaj słupkiem, robimy pikotek z czterech oczek. Raz, dwa, trzy, cztery oczka i tak samo jak tu robiliśmy. Wbijamy się w te dwie niteczki, przeciągamy włóczkę i przez pętelkę. I teraz nad kolejnymi pięcioma tutaj słupkami robimy po jednym półsłupku. 2, 3, 4, 5. Na łańcuszku 4 półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz robimy 6 półsłupków po jednym półsłupku na każdy słupek. I 6 pikotek z 4 oczek. Teraz po jednym półsłupku na każdy słupek. 4 półsłupki na łańcuszku.
Do szóstego słupka po jednym półsłupku na słupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pikotek z czterech oczek łańcuszka. Po jednym półsłupku na każdy słupek. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Cztery półsłupki na łańcuszku. Na sześciu słupkach po jednym półsłupku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Pikotek z czterech oczek. Na każdy słupek po jednym półsłupku. 3, 4, prawie 4 i 5. 4 półsłupki na łańcuszku. Na sześciu słupkach po jednym półsłupku. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Pikotek z czterech oczek. Na każdym słupku po jednym półsłupku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cztery półsłupki na łańcuszku. Na sześciu słupkach po jednym półsłupku.
Pikotek z 4 oczek i po jednym półsłupku na słupek. Teraz tylko 4 półsłupki na łańcuszku i oczko ścisłe w pierwszym tutaj półsłupku, który wykonaliśmy. Oczko łańcuszka dla zabezpieczenia. Teraz sobie włóczkę, nie włóczkę, tylko kordonek ucinamy. Tutaj jeszcze sobie zaciągamy wszystko i możemy wziąć się za krochmalenie. Jeszcze zanim wykrochmalimy, ja sobie tutaj krótko obcinam te niteczki. Jedną, a następnie drugą. Potem one sobie przy krochmalu tutaj dokleją się i nie będzie ich widać. I teraz krochmal porządnie zamaczamy, tak żeby się wchłonął w naszą gwiazdkę. I tak, mamy jakąś podkładeczkę i teraz tylko rozciągamy tą naszą gwiazdkę, śnieżynkę z jednej, potem z drugiej strony. Jeżeli chcecie, możecie sobie też te malutkie pikotki ze środka poprzypinać, ale ja osobiście tego nie robię. Tyle mi wystarczy. I potem dajemy tą naszą gwiazdeczkę do wyschnięcia i możemy cieszyć się gotową dekoracją. Ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję. Zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka oraz do opisu, gdzie macie wszystkie potrzebne i konkretne linki, na przykład link do Buy Coffee, gdzie możecie postawić mi taką wirtualną kawę. To jest takie wsparcie mojego kanału. Za wszystkie kawki bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Ja już na dzisiaj kończę. Raz jeszcze bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego, kochani, i powodzenia.